Dzisiaj poznamy jeden z najczęściej używanych i, nie ukrywajmy, najbardziej podstępnych czasów przeszłych w języku hiszpańskim – Pretérito Indefinido. Omówimy czasowniki regularne, kilka nieregularnych, a na końcu pokażę Ci trzy konkretne sytuacje, w których użyjesz Indefinido w praktyce, z przykładami, które naprawdę zapamiętasz. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja jestem Agata i mam ogromną przyjemność być nauczycielką języka hiszpańskiego. Jeśli lubisz ten język i chcesz nauczyć się go skutecznie i z przyjemnością, zasubskrybuj mój kanał. A teraz zaczynamy lekcję. Co to w ogóle za czas? Pretérito Indefinido to czas przeszły dokonany, czyli taki, który mówi o czynnościach zakończonych. Coś się wydarzyło, skończyło, no i koniec. Nie ma żadnego związku z teraźniejszością. Na przykład anoche cené con mis amigos. Wczoraj wieczorem zjadłam kolację z moimi przyjaciółmi. Kolacja się skończyła, spotkanie też, historia zamknięta. To właśnie kwintesencja Indefinido, odmiana czasowników regularnych. Zanim przejdziemy do zastosowań, bo tam to dopiero będzie najciekawiej, poznajmy budowę tego czasu. Bez niej trudno byłoby go w ogóle zrozumieć w kontekście. W języku hiszpańskim mamy trzy grupy czasowników: ar, er oraz ir. Czasowniki zakończone na ar to na przykład hablar, mówić, rozmawiać. Jak odmieniamy hablar w czasie indefinido? Yo hablé. Tú hablaste. Él, ella, usted habló. Nosotros, nosotras hablamos. Vosotros, vosotras hablasteis. Ellos, ellas, ustedes hablaron. Czyli zwróć uwagę, że w przypadku bezokolicznika zakończonego na końcówkę AR odcinamy ją i w odmianie dodajemy nowe końcówki e, aste, o, amos, asteis, aron. W przypadku czasowników zakończonych na końcówkę ER, na przykład comer, jeść, historia jest podobna, ale zmieniamy końcówki, czyli odcinamy od bezokolicznika ER i dodajemy i, iste, io, imos, isteis, jeron. Odmieńmy sobie ten comer. Yo comí. Tú comiste. Él, ella, usted comió. Nosotros, nosotras comimos. Vosotros, vosotras comisteis. Ellos, ellas, ustedes comieron.
I została nam trzecia grupa, czyli czasowniki zakończone na ir, na przykład vivir, mieszkać, żyć. Spójrzmy na odmianę vivir. Yo viví, tú viviste, él, ella, usted vivió, nosotros, nosotras vivimos, vosotros, vosotras vivisteis, ellos, ellas, ustedes vivieron. I tutaj uwaga, forma nosotros, nosotras wygląda tak samo jak w czasie teraźniejszym. No i druga rzecz, akcenty. Jeśli je zgubisz, zmienisz czas. Zwróć uwagę na zdanie. Te invito al cine. Zaprosił cię do kina. Te invito al cine. Zapraszam cię do kina. Ten mały znaczek robi ogromną różnicę. Podsumowując, zanim przejdziemy do czasowników nieregularnych, zwróć uwagę, że aby stworzyć czas przeszły w języku hiszpańskim, czas przeszły indefinido, najpierw odcinamy od czasownika jego końcówkę i w zależności od tego, z jaką końcówką mamy do czynienia, podstawiamy inne. Ok, to przed nami teraz czasowniki nieregularne, ale mam jeszcze jedną ważną informację. Ta lekcja to tylko początek Twojej drogi z hiszpańskimi czasami przeszłymi. Jeśli chcesz naprawdę zrozumieć, jak działa cała przeszłość po hiszpańsku, to samo indefinido nie wystarczy. W hiszpańskim mamy trzy główne czasy przeszłe, właśnie indefinido, perfecto oraz imperfecto. I dopiero kiedy nauczysz się je rozróżniać i stosować wymiennie, zaczynasz mówić po hiszpańsku naturalnie. Dlatego polecam Ci kurs Hiszpańskie czasy przeszłe. To kompletne omówienie tych trzech czasów z ćwiczeniami, przykładami, systemem fiszek i nagraniami, które krok po kroku pokazują, jak używać ich w prawdziwych rozmowach. To kurs, po którym przeszłość w hiszpańskim naprawdę przestaje być zagadką. Prowadzi go dr Agnieszka Martinez-Lozano, moja absolutna guru od hiszpańskiej gramatyki. Dzięki niej zrozumiesz nie tylko jak, ale też dlaczego używamy danego czasu. Wejdź na agatauczy.pl/czasy i sprawdź szczegóły. A teraz wracamy do lekcji. Czasowniki nieregularne. Jak to w hiszpańskim bywa, zawsze znajdzie się kilku buntowników i w indefinido też ich nie brakuje. Pokażę Ci kilka najważniejszych, choć oczywiście jest ich dużo więcej. Zacznijmy od tego, że czasownik ser, być, oraz ir, iść, jechać, choć mają dwa odmienne znaczenia, to w indefinido odmieniają się identycznie.
Yo fui, tú fuiste, él, ella, usted fue, nosotros, nosotras fuimos, vosotros, vosotras fuisteis, ellos, ellas, ustedes fueron. Kontekst pokaże Ci, czy chodzi o być, czy o iść. Ayer fui al cine. Wczoraj poszłam do kina. Ayer fue un día especial. Wczoraj był wyjątkowy dzień. Kolejny czasownik nieregularny to dar, dawać. Krótki, ale nietypowy i bez akcentów. Yo di, tú diste, él, ella, usted dio. Nosotros, nosotras dimos. Vosotros, vosotras disteis. Ellos, ellas, ustedes dieron. Estar, być albo znajdować się. W czasie pretérito indefinido ten czasownik ma nieregularny temat. Estuvo. Spójrz, jak się odmienia. Yo estuve. Tú estuviste. Él, ella, usted estuvo. Nosotros, nosotras estuvimos. Vosotros, vosotras estuvisteis. Ellos, ellas, ustedes estuvieron. Kolejny czasownik to tener. Ma taki sam wzorzec jak estar. Yo tuve. Tú tuviste. Él, ella, usted tuvo. Nosotros, nosotras tuvimos. Vosotros, vosotras tuvisteis. Ellos, ellas, ustedes tuvieron. Na przykład tuve mucho trabajo la semana pasada. Miałam dużo pracy w zeszłym tygodniu. Kolejny czasownik hacer, robić. Uwaga, w trzeciej osobie pojawia się mała zmiana. Hizo zamiast ico. Zresztą odmieńmy go razem. Yo hice, tú hiciste, él, ella, usted hizo. Nosotros, nosotras hicimos. Vosotros, vosotras hicisteis. Ellos, ellas, ustedes hicieron. Czas na marcadores temporales, czyli określenia czasu. Zanim zdradzę Ci trzy zastosowania indefinido, spójrz na słowa, które zdradzają, że trzeba użyć właśnie tego czasu. Na przykład ayer, wczoraj, anteayer, przedwczoraj, anoche, wczoraj wieczorem, el año pasado, w zeszłym roku, hace dos años, 2 lata temu, en 1999, w 1999, La semana pasada. W zeszłym tygodniu. El mes pasado. W zeszłym miesiącu. Kiedy widzisz takie określenie, prawdopodobnie czeka Cię Indefinido. I teraz najważniejsze. Praktyczne zastosowania. To właśnie teraz wszystko zacznie układać się w logiczną całość. Kiedy używamy Indefinido? Po pierwsze, kiedy coś wydarzyło się w przeszłości i zakończyło. To sytuacje, które możemy uważać już jako zamknięty rozdział. Na przykład ayer estudié español. Wczoraj uczyłam się hiszpańskiego. Zrobiłam to i koniec. Nie ma to związku z moją teraźniejszością. El sábado comí en un restaurante mexicano. W sobotę zjadłam w meksykańskiej restauracji. Było, minęło. Po drugie, używamy tego czasu, kiedy opowiadamy o czynnościach następujących po sobie. Jest to idealny czas, kiedy mówimy na przykład o naszym dniu wczorajszym, o naszych wakacjach albo o jakimś po prostu wydarzeniu, ale krok po kroku. Na przykład ayer me levanté, desayuné y fui de compras. Wczoraj wstałam, zjadłam śniadanie i poszłam na zakupy. Czyli mamy tutaj czynność po czynności, taka sekwencja, jak kadry w filmie. I po trzecie, kiedy mówimy o wydarzeniach z biografii, używamy go, aby opowiedzieć o suchych faktach, takich, które już tak na dobrą sprawę nie mają żadnego wpływu na to, co dzieje się teraz. Na przykład Picasso nació en 1881 y murió en 1973. Picasso urodził się w 1881 i zmarł w 1973. Także fakty, daty, życiorysy, wszystko, co już się wydarzyło. Podsumowując, Indefinido to czas do opowiadania historii, które już się zakończyły. Było, minęło. A teraz zeszyt ćwiczeń do tej lekcji. Jeśli chcesz przećwiczyć Indefinido krok po kroku i utrwalić odmianę z dzisiejszej lekcji, przygotowałam dla Ciebie darmowy zeszyt ćwiczeń. Możesz pobrać go ze strony agatauczy.pl/skarby po zapisie na mój newsletter. Na tej stronie znajdziesz także inne materiały do nauki. Przydała Ci się ta lekcja? Napisz w komentarzu Me gusta esta lección. Będę wiedziała, żeby przygotowywać więcej takich treści. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Hasta luego!